Siemandero. My się już witamy. Będziemy budować boisko. O, Madgaper weszedł w końcu. Więc myślę, że ja już trochę przygotowałem już. No. O, i jeszcze powiększyłem swój domek. Można, jak ktoś zauważył, to niech napisze w komentarzach. I mamy powiększony domek. O, trzy obrazy mam. Tu mam łóżko, tu mam... No, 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 już nie będę wam tego mówił. To lecimy, o. Wow. Przed chwilą, by, jak wszedłem na świat, to była noc, a teraz jest dzień. No dobra, fajnie. Będzie mi się lepiej budowało. W sumie to mam jasne bloki. Nie tym się tam. To nie twoje miejsce. Uciekaj, koniu! Tam jest. To jest boisko. Dobra, zacznę od linii bocznych. Dobra, na razie wykopujemy. To boisko nawet będzie dosyć wielkie. Jak możecie zauważyć. No ty też nie. Ty też miałeś coś innego budować, więc leć.
No to też zrobimy.
A, sobie myśli. No dobra, matka patrz tu stoi i patrzę, jak robię linię, linię boczną.
Na trybuny zrobię.
Nie, to pewnie... Nie! Ty zrób coś innego.
<laughs> Nie.
Ale byle za nie, byle żeby nie z boiskiem.
Nie, tam no ile można boisk budować.
A tu też będzie ten. No to lecimy teraz z wypełnianiem. Uuu, no okej. No przecież mogłem tak zrobić to z kopaniem. Bym miał więcej z głowy. Wow, jak szybko. No to ostatnia linia. Coś. Nawet wielkie te boisko będzie. Ty, jak to fajnie, jak, jak fajnie to wygląda. Dobra, niszczymy, niszczymy tą trawkę. To tu będzie boisko. No i trzeba jeszcze to zniszczyć. No to mamy jeszcze taką jedną. To jest ta linia środkowa. No to mamy, no, mamy, mamy, mamy ten bloczek po bloczku, bloczek po bloczku, bloczek po bloczku, bloczek, blok po bloku, bloku po bloku. Czyli to i właśnie tak. A to wtedy z-, zabudujemy tym. Coś. Dobra, nieważne, będzie takie.
Nie. Nie, tu. I wtedy ten środek już wypełnimy tą trawą. Sztuczną trawą. Właściwie to sztuczna trawa to jest. A to jest... To powinno być tak. Hmm. Potem zrobię to. W ogóle to jest równo. Równo to zrobiłam i to właśnie mi się podoba. Ja rzadko robię takie równe rzeczy. Rzeczy. Teraz, teraz zróbmy tak bramka. Bramkarza. Nie, to będzie tak. I teraz musimy wtedy... Nie, jeszcze raz jeszcze. No.
No dobra, mamy to tak. Dobra, no to lecimy tak. I tu wtedy jeszcze będzie trzeba. A tu nie będziemy robić. Nie no. Zróbmy to tak. Czyli to, to, to będzie to. Czyli to już możemy wtedy to zabudować sobie to. Wygląda to jak naleśnik. <laughs> Dobra, budujemy to boisko. A, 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 pozar, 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 pozar. Pozar, pozar, pozar. Pozar, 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 pozar. Pozar, pozar. Mamy pozar, uwaga. <laughs> Dobra. Lecimy z tym tematem. Będziemy gdzie grać, Madgaper. Prawda?
Prawda?
Odzywaj się trochę, Madgaper, to jesteś pustomówny.
Dobra.
Pustomówny. Dobra. Nie interesujcie się tym, tym odgłosem. Tylko się to wam wydawało. Tylko się wydawało.
To wam się tylko śniło.
To nic. To, to tylko sen.
Nie interesujcie się tym, bo to jest nieważne, głupie. Dobra, przestanę to mówić. No to, no to co robi MadGaper?
Dworzec kolejowy.
Gdzie? Czy, to, czy ty robisz yy, kolejoza Le, z Lecha Poznania?
Nie, dworzec kolejowy.
<laughs> Co skojarzyło mi się z Lechem?
No, okej.
W ogóle mam FIFA dwadzieścia dwa, widzowie.
Może kiedyś filmik wstawisz się
No, właśnie nawet planowałem. To jest fałszywy, to nie jest. To jest. Teraz dwa. No to! Jak ja to narysuję? Dobra, jest. Dało się to zepsuć. Jednak fajny to będzie odcinek. To będzie tu Milan. To będzie tu wielkie boisko, stacja, stacja kolejowa, gdzie MadGaper jakiś pociąg zrobi. Pewnie za wagoników, który ma T N T. <laughs> No i mamy jedną połowę tego całego boiska. I myślę, że teraz będziemy robili ten słupki, które są na meczu. I to będzie taki i chorągiewka, zium, chorągiewka, chorągiewka i chorągiewka. Tylko trzeba tu zrobić jeszcze naszą flagę, czyli niebieska flaga górą. Jeszcze będzie niebieska flaga górą. Ja no zrobiłem taką flagę. Halo, złotą. Nie. Nie no, tak. I, i tak. I tu to zrobimy. I tu tak. I tu. I tu tak. I teraz myślę, będziemy robić. Zepsułem to. I teraz będę budował to, co wy, wy, wykopałem. Czyli tak, tak, tak. To na pewno będzie wielkie boisko. Będzie to stadion! Jak klub będzie się nazywał? Jestem ciekawy. Ja chyba wiem, jacy tu będą piłkarze. O, ja tu zrobię bramkarza. Bramkarza nas. <laughs> Drużyny diamencików.
Czyli trzeba wieszaczek znaleźć. No to i mamy. I, i bramkarz będzie... Będzie srebrny. No, będzie srebrny. Jeszcze głowę Steve'a musimy. Głowę Steve'a. I staw... I ubie... Bierzemy jasność. I ubieramy naszego pięknego bramkarza. O, i mamy bramkarza. A bramkarz przeciwnej drużyny, która nie jest nasza, będzie czarny. <laughs> I, bra- I zawodnik naszej drużyny będzie diamentowy. Niebieski będzie. I trzeba tu naszą piłkę zrobić. No to mamy piłkę.
On ma piłkę. I tu jest... To nie ja miałem założyć. To nie mój napierśnik. To on miał założyć. I on... I mamy tego. A wtedy zawodnik ich drużyny będzie żółty. Z przeciwnej drużyny będzie na żółto. I będzie go gonił. Będę musiał to... Tam, gdzie piłkarze, nie będę musiał ich psuć. To nie będzie nic widzieć. A tu będziemy mieli obrońców. Obrońców. <laughs> To, be, co, to będzie dobry mecz. I tak trybuny i kibice i my jesteśmy na meczu. <laughs> I, nasza, i nasza drużyna wtedy idzie na bramkę. Tu ma swojego.
Dobra.
I on biegł prosto na piłkę i chciał mu odebrać. I, i wtedy i miał jeszcze takiego zawodnika, który biegł z... A, to tu źle ten zawodnik stoi. I miał tam jeszcze drugiego zawodnika, który też biegł w tamtą stronę ze jego drużyny. No i, i zasłaniał jeszcze nasz zawodnik jeszcze zasłaniał jednego zawodnika. No, to będzie dobry mecz. Widzowie będą z dalekich oglądali mecz. I tu jeszcze stał I tu jest stał jeden z jego drużyny. Zawodnik! No, nieźle to wygląda z góry. Jak się tak patrzy. Tak, odbierają. Yeah! <laughs> Wii! Wii! No i my będziemy już się żegnać. Tylko poczekajcie. Będę jednym zawodnikiem z nich. <laughs> Jestem jednym zawodnikiem z nich, więc lepiej uważajcie. O, podaj mi tu! Ja strzelę gola! Tak, ja strzelę gola. No to my już... No to my będziemy się żegnać. Pa, pa!